Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. Jest to wiertarko frezarka marki Huvema, model First. Eee, Co my tu mamy? Parametry frezarki. Stół jest o wymiarach tysiąc trzysta milimetrów długi i trzysta szeroki, a z przeduszkami tymi bocznymi po prawej stronie cała maszyna jest szeroka na metr dziewięćdziesiąt. Głębokość ma razem z tą korbką sto siedemdziesiąt centymetrów, a wysokość całkowita maszyny bez palety to jest dwieście dwadzieścia osiem centymetrów. Oczywiście głowica jest ustawiona pod kątem, tu jest podziałka, ona jest kryjąca pod kątem oraz dodatkowo ta cała górna belka jest przesuwana przód, tył i obrotowa. Tu jest jeszcze podziałeczka, którą można po prostu całą tą belkę górną przekręcić w, w lewo lub w prawo. Jest to taka troszkę cięższa wersja tych frezarek a la Bridgeport, bo ja bym jej tak porównywał albo do Bridgeporta, albo do Tosa F N K dwadzieścia pięć. Czym ona się różni? Różni się tym, że ma dodatkowo wrzeciono poziome oraz mocowania M K I S O czterdzieści oraz ta frezarka ma jeszcze dodatkowo fajny bajer, bo ma posuwy mechaniczne, takie widać, że troszkę to jest taka uczciwsza, mocniejsza ta maszyna. Przedstawię teraz pracę maszyny. Wyposażona jest ona w odczyty cyfrowe Mitutoyo. Ma płynną zmianę prędkości obrotowych plus jeszcze zmianę na paskach, czyli no tu są zakresy obrotów czytelne. Można zmienić bardzo szybko, to trwa dosłownie trzy minuty zmienić zakres na paskach, ale tu ma bardzo fajny bajer włączanie obrotów płynne. Tu się włącza maszynę do prądu, ona jest teraz podłączona. I tutaj się włącza wrzeciono poziome. Teraz są obroty takie do obróbki, czyli no w sumie powiedzmy lewe, a tu, tu się zmienia tym przełącznikiem prawe, teraz są prawe, tak? Czyli na jedynce są obroty dobre, czyli tak jakby do obróbki takiej standardowej <clears throat> na freza. Czyli to jest wrzeciono poziome, a tu mamy wrzeciono pionowe, tak samo lewo, prawe. Czyli teraz mamy, o, tam jest niższe obroty. Czyli teraz mamy też obroty do obróbki, czyli prawe. No i tu jest ta, jak mówię, tu jest ta płynna regulacja obrotów. Teraz są ustawione zakresy szybkie. To bardzo ładnie ta maszynka chodzi.
No tu się wyłącza. No i tu jest zakres, y, teraz był szybki, a tutaj po przełączeniu tej dźwigni, nie wiem czy teraz, o. No teraz mamy zakres wolny, czyli te zakresy, no to są najniższe obroty, jakie są na teraz ustawione, tylko nie wiem, na którym obrocie są paski, bo nie zaglądałem. E, pasek żeśmy tu wymieniali na nowy, bo był pasek po prostu popękany. E, a tak poza tym w tej maszynie mechanicznie nic żeśmy nie oprawiali oprócz tego paska. Czyli tu są zakresy wolne. To są maksymalne na obrotach teraz. No i tu jest yy, tak, podnoszenie i opuszczanie wrzeciona, raczej stołu w osi Z, czyli w dół to jest na, na dół. Tutaj popatrzę jak, jak idą góra, dół. No proszę zobaczyć, w jakim stanie są stoły. Oryginalne skrobania są widoczne. No maszynka jest w stanie naprawdę super. Czyli to jest podnoszenie, opuszczanie e, stołu tym joystickiem. A tu mamy e, posuwy mechaniczne, e, wzdłużne. Tylko muszę to teraz jeszcze rozkminić. O co to chodziło tutaj? E, tutaj chodziło do szybkości. E, już. Tak. Może najechana jest jakaś krańcówka trzy. Bo czasem jest najechana krańcówka i też tego nie widzi. Już damy teraz. Pyk. To jest pompka. No to jeszcze nie działa, ale to się zaraz zorientujemy, co by to mogło być powodem. Bo często, gęsto jak jest y, któraś krańcówka mm, wciśnięta, bo ona tu ma takie krańcóweczki, bardzo często jest powodem wciśnięta krańcówka. Tu krańcówki są ok, tu są krańcówki ok. Eee... Aha, przepraszam, no widzicie Państwo, tutaj posuwy. Tu jest włącznik posuwu jeszcze, o, idzie oś X w drugą stronę, no i płynna regulacja tak samo. I teraz jest bardzo wolno, szybko.
E, damy troszkę wolniej. Tu się przesuwa, nie wiem, czy to widać. Zresztą widać na podziałce, już przejechało dwieście trzydzieści milimetrów. W osi X ma ponad siedemset milimetrów przesuwu. W osi Y pięćset, tak? Bo mierzyłem to. E, przepraszam, e, siedemset na czterysta na pięćset. Takie ma przejazdy. E, frezarka gabarytowo, czyli to jest oś X, to jest oś Y. Troszkę zmniejszymy. Mamy takie bardzo mniejsze troszkę posuwy. Nie wiem, co tu jest jeszcze za bajer, bo tego nie rozkminiłem. Co to by było to? W jedną stronę, w drugą stronę. O, tu się proszę tym nie sugerować, bo to po prostu podziałka jest nieprzykręcona. Bo to jest blokowanie podziałeczki tą śrubeczką, tym gusikiem jest luźna, bo stół idzie ciągle, płynnie to wszystko idzie. Tu widać jeszcze śrubę, że tu wszystko działa. Damy jeszcze w drugą stronę. No tu stół jest jak nowy, normalnie hartowane łoża i stoły są normalnie zero zużycia. Jeszcze damy raz w tamtą stronę. Także też działa. No i w zecie to jest, w zecie jest tutaj podnoszenie tym przyciskiem. Na dół i do góry. A jeszcze pokażę, czy w zecie działa odczyt. Działa. Znaczy, przepraszam, w Y. W zecie też działa. Także naprawdę piękna maszynka jest ta. Zapraszamy. Jeszcze może przedstawię, czy działa e, pinola wiercąca, bo ona tu ma jeszcze dodatkowo bajer. Damy najniższe. Tu się załączają szybkości posuwu. Tylko że tu jest, to jest bardzo ważne. Piszę stop before, przed załączeniem proszę wyłączyć, tak? Teraz mamy włączone. To jest tu. Aha, teraz jest posuw mechaniczny włączony, dobra. Czyli teraz mamy zero, tu są szybkości posuwu, tak? Czyli zero czternaście, to będzie zero szesnaście i teraz to musimy tu włączyć, żeby ten, czyli teraz wyłączymy sobie wrzecionko, załączymy sobie tutaj yy, sprzęgiełko. O, i teraz widać od razu, że jest posuw załączony, czyli kręci się nam ta podziałeczka. Damy sobie wyższe obroty. No i teraz tu się włącza. To jest takie coś dodatkowo, pinola wiercąca jest stawiana. Widać teraz, że ona dodatkowo ma wytaczadło włączone. No nie wiem, czy to będzie widać. O, tak może.
Ona teraz powolutku idzie, tak? Bardzo fajna, przydatna rzecz do wytaczania, bo można pod kątem też wytaczać i bardzo wysoki ma skok pinoli wiercącej, była sto czterdzieści milimetrów. Jak na frezarkę to bardzo, bardzo dużo. Także maszynka w pełni sprawna, w pięknym stanie e, i bardzo taka według mnie wysoka półka. Widać, że to jest taka maszynka już, nie ma tu tego, nie czuć tu tego Chińczyka, tylko taka pełna profeska. Zapraszamy. Dodatkowo wiele innych maszyn. Może wyłączę. Taka też piękna maszyna w fajnym stanie Jazona, też z odczytami w trzech osiach. Też takich masywnych, bardzo podobna budową, e, tylko troszkę wyższa mi się wydaje i ona ma, nie ma tego wrzeciona poziomego tak jak tu, ale też bardzo ładnie ta frezarka chodzi. Oraz tu na przykład taka wiertarka, frezar, wiertarka ze stołem krzyżowym, też z odczytami ze szkoły przyjechała w idealnym stanie. Zapraszamy. Załadunek jest zawełniony, tani transport, możliwość próby na miejscu.